Epidemiologia to nauka, która zajmuje się badaniem stanu zdrowia populacji, czyli dużych zbiorowości ludzi. Choć często kojarzy się z chorobami zakaźnymi, współcześnie epidemiologiczne metody stosuje się w badaniu najczęściej występujących przewlekłych chorób niezakaźnych. W ramach działalności naszej katedry badamy czynniki ryzyka chorób układu krążenia. Okazuje się, że pewne cechy psychiczne lub społeczno-ekonomiczne, jak na przykład niska pozycja społeczna, objawy depresji czy niskie poczucie kontroli, zwiększają prawdopodobieństwo wystąpienia chorób układu krążenia rozwijających się na podłożu miażdżycy tętnic. W projektach EuroAspire sprawdzamy, czy leczenie osób, które przebyły zawał serca, jest zgodne z zaleceniami Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Zrealizowaliśmy dwie edycje wieloośrodkowego badania stanu zdrowia ludności, przeprowadzanego na losowej próbie ludności Polski, a także europejski projekt ATLOS poświęcony uwarunkowaniom procesu starzenia. Uczymy epidemiologii chorób zakaźnych i epidemiologii chorób niezakaźnych. Przedstawiamy podstawowe mierniki stanu zdrowia zbiorowości, pokazujemy typy badań naukowych, uczymy krytycznie oceniać artykuły naukowe. Uczymy też biostatystyki, czyli zastosowania podstawowych metod statystycznych w badaniach biomedycznych. Uczestniczymy w licznych konferencjach naukowych, działamy w towarzystwach naukowych, Polskim Towarzystwie Kardiologicznym, Europejskim Towarzystwie Kardiologicznym oraz Międzynarodowym Towarzystwie Biostatystyki Klinicznej. Corocznie współorganizujemy ogólnopolską konferencję naukową Kardiologia Prewencyjna.
Krakowski Bieg dla Serca, towarzyszący konferencji kardiologów, już po raz szósty ma Polaków rozruszać.
Prowadzimy też zajęcia z dziećmi i młodzieżą w ramach współpracy z Fundacją Uniwersytet Dzieci.